Wtedy było troszeczkę inaczej w rolnictwie, dzisiaj jest inaczej. Pozwólcie Państwo, że zacznę od przywitania najpierw gości. I tak bym chciał zacząć od pani poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pani Magdaleny Sroki. Bardzo. Jest z nami pan Józef Sarnowski, marszałek województwa pomorskiego. Gościmy również pana starostę Jacka Grossa, powiatu nowodworskiego. Pana burmistrza Jacka Michalskiego. Jest z nami pan Robert Zieliński, wójt Sztutowa. Również pan Michał Książ, wójt Ostaszewa. Witam prezesa Pomorskiej Izby Rolniczej Wiesława Burzyńskiego, członka zarządu i przewodniczącego Rady Powiatu Kościerskiego Ryszarda Klaśmit, pana prezesa Rejonowego Związku Plantatorów Buraków Cukrowych w Nowym Stawie przy cukrowni Malbork Henryk Żak. To, Szanowni Państwo, to współorganizator tej naszej imprezy. Razem z Heniem to organizujemy dzisiaj. Witam panią prezes banku Ewelinę Pałubicką. Witam pana prezesa Grzegorza Witkowskiego, Bank Stegna. Witam panią Ewę Jankowską, prezesa zarządu Banku Spółdzielczego Sztum. Panią Izabelę Olszewską, dyrektor oddziału Malbork Bank Sztumu. Jest z nami prezes Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej Maluta, pan Ryszard Masalski. Witamy pana Krzysztofa Pałkowskiego, dyrektora Departamentu Środowiska Rolnictwa przy Urzędzie Marszałkowskim. Jest z nami przyjaciel Marcin Wechterowicz, dyrektor Pomorskiego Biura Regionalnego Towarzystwa Ubezpieczeniowego TUW. Witam panią Sylwię Skupień, zastępca dyrektora Pomorskiego Oddziału Regionalnego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Witam członka zarządu, również przewodniczącego Powiatowej Rady Powiatu Starogardzkiego Lecha Kolaskę. Jest z nami delegat Izby Malborskiej, pan Jarosław Szturmowski. Jest z nami przewodniczący Rady Powiatowej Sztumu, pan Józef Warunek, ten czas wówczas. Jest z nami pan Michał Majewski, powiatowy lekarz weterynarii. Jest z nami również prezes Tomasz Szczepański, Centralny Wodociąg Żuławski.
Jest z nami kolega Sławomir Szymański, Wody Polskie. Jest z nami Wiesiu Podsiadło, który koło mnie tutaj, główny specjalista do spraw leśnictwa, łowiectwa, ochrony przyrody i Starostwo Powiatowe Nowy Dwór Gdański. Jest z nami pani Joanna Woźnica i pani Aneta Marciniak, reprezentują pani ODR. Jest z nami ludzie z naszej agencji, pan Arek Wyrazik i pani Kamila Cyzik. Jest z nami pani Małgosia Czapiewska, która jest z Urzędu Miasta i Gminy w Nowym Dworze Gdańskim, a zajmuje się największymi sprawami rolniczymi. Jest z nami pani Ela Grimus, firma Flewopol. Jest z nami Lucjan Kosobucki, Biożuławy, nie widzę Łukasza Dawidowicza, czy Lucek nie wziął? Jest z nami Patrycja Stawiarska, Agrohorse, witamy bardzo serdecznie. Jest z nami Tomasz Szweda i Łukasz Kania, reprezentujący Program Polska i Oddział Nowy Dwór Gdański. Jest kolega Bogdan Semków. Bardzo witamy. Powitałbym jeszcze również całą Powiatową Izbę Rolniczą w Nowym Dworze Gdańskim. Odbyły się wybory, skład jest ten sam. Ja i Grzesiu Boguszewski reprezentujemy gminę Nowy Dwór Gdański. Darek Załuga i pan Stanisław Kukułka reprezentują gminę Stegna. Józiu Rybicki i Zenek Doliński reprezentują gminę Ostaszewo. I Michał Burczy reprezentuje gminę Sztutowo. Wybory się w tym roku odbyły, skład jest ten sam. Również odbyły się wybory do Izby Rolniczej w województwie. Skład pozostał ten sam, w osobach Wiesiek Burzyński, prezes, Lech Kolaska, członek zarządu, Ryszard Klajszyn, członek zarządu, Karol Przygodzki, którego nie ma tutaj, też członek zarządu, no i ja, moja skromna osoba, też jestem członkiem zarządu, a także delegatem jest Darek Dąbrowski, ale powiedział, że się spóźni. Szanowni Państwo, krótko powiem, rok temu się spotkaliśmy i nigdy nie wiedzieliśmy, co nas będzie czekało w tym roku, a czekało nas bardzo dużo. My rolnicy nazwaliśmy ten rok rokiem cudów, no bo on taki był.
I powiem Państwu w ten sposób, że jak się spotkaliśmy 12 stycznia w tamtym roku, to no ceny były takie, jakie były i one były dla nas zadowalające i optymistycznie byliśmy nastawieni na to, że to będziemy sprzedawać swoje płody. Później wszystko spowodowało to, co spowodowało. Rząd nasz pozwolił wprowadzić na rynek polski i europejski ukraińską produkcję, bo nie powiem, że to jest ukraińska, może produkcja na Ukrainie innych koncernów. No i stało się, co się stało. Mamy pokłosie tego do dzisiaj. Dzisiaj już nie jest tak fajnie, ale pozwoliliśmy sobie zorganizować protest. Ja postanowiłem wystąpić do pani prezydent miasta Gdańska, do pani Dulkiewicz i otrzymałem taką zgodę. I wszystkim tym, którzy dzisiaj tu są, bo z tego klucza zapraszałem, którzy wzięli udział w tym proteście w Gdańsku. Protest był pokojowy i powiem Państwu, że ocena tego protestu była taka, że byliśmy może nawet drugą siłą w Polsce po oszukanej wsi. Także każdy z nas przyłożył jakąś cząstkę do tego, co się zadziało później z wszystkimi dopłatami, a to pozwoliło na tyle, żebyśmy mogli normalnie jakoś funkcjonować przez ten rok. Gorzej będzie w tym roku, bo wiadomo jak to jest. Ta obecna sytuacja no, zgoła nie napawa optymizmem, bo to, co się dzieje na tym rynku, to jest pokłosie tego, co się zadziało w tamtym roku. Te ceny, które są, no to są to rozchwiany rynek emocjonalny. Może zapowiedź dzisiejsza ministra Siekierskiego, bo wsłuchałem się w jego taką ocenę. On powiedział prawdę, nie doszukujmy się większych cen płodów rolnych, patrzmy na tym, jak możemy ograniczyć środki do produkcji. A to wiadomo, że robiono z nami to, co chciano, bo i te nawozy, i to paliwo, to spowodowało, że ten rynek się tak rozchwiał i ciężko jest związać, można powiedzieć, koszty produkcji z zapłatą za to, co wyprodukujemy. Jeszcze chwilę tylko o tym, co nas może czeka. Uważam, że my jako reprezentujący rolników nie powinniśmy spocząć na laurach, bo zaczynają się dziać jakieś różne dziwne rzeczy.
Słyszeliśmy ostatnio o przetargu wygranym przez Viterę, to jest kapitał duńsko-holenderski, ale chyba gdzieś tam u góry to Amerykanie. No i dla nas nie do przyjęcia jest to 30 lat tej dzierżawy. Mieliśmy spotkanie ostatnio Pomorskiej Rady Rolnictwa, to pan Krzysiu Pałkowski zorganizował i stanowisko było nasze jasne i czytelne. Niedopuszczalne jest to, żeby my nie wiemy, co się zadzieje jutro i pojutrze, czy za rok, a za 30 lat to już naprawdę nie wiadomo. Chyba jest wola unieważnienia tego przetargu, ale jesteśmy w kontakcie z ministerstwem i czekamy na decyzję UOKiK-u. Myślę, że będzie unieważniony i będzie następny rozpisany przetarg. Co można jeszcze powiedzieć? No takim niepokojącą sytuacją, która jest nadal, to patrząc przez pryzmat tego bezpieczeństwa żywnościowego, to co się dzieje w tej chwili, bo są dopuszczone wszystkie produkty przetworzone z Ukrainy, tam gdzie są dopuszczone wszystkie substancje czynne, u nas są dalej ograniczenia, już teraz wchodzą następne ograniczenia substancji czynnych, także nie zakrawa to na to, żebyśmy po prostu mieli tą bezpieczną żywność, bo jeżeli z jednej strony nam się ogranicza to, co jest szkodliwe dla ludzi, a z drugiej strony wpływa to w przetworzonych produktach, no to sorry, ale na pewno będziemy, jako Pomorska Izba Rolnicza próbujemy sformułować wniosek, może nie do sądu najpierw, ale do ministerstwa. Mój pomysł był, żeby od razu skarżyć Komisję Europejską o ten klincz, którym uważam, że jest Komisja Europejska, bo z jednej strony zakazuje, a z drugiej strony pozwala. To tyle na temat rolnictwa, ale chciałbym jeszcze podzielić się informacją taką, że tą imprezę dzisiaj, którą zorganizowaliśmy, zorganizujemy wspólnie z Rejonowym Związkiem Plantatorów Buraka Cukrowego w Nowym Stawie przy Cukrowni Malbork z Henkiem Żakiem i z członkami zarządu również tego gremium. Powiem jeszcze krótko, bo później już pewno nie będę mógł mówić, to powiem jeszcze o sponsorach. Żeby się dzisiaj mogła ta impreza tutaj zadziać, no to mamy tutaj